Wskazówki dotyczące wyzwań i zmian w zdrowiu fizycznym starzejących się osób dorosłych z niepełnosprawnością intelektualną. Starzejące się osoby dorosłe z niepełnosprawnością intelektualną wymagają specjalistycznej opieki i uwagi, aby zapewnić im zdrowie fizyczne i dobre samopoczucie. Wchodząc w późniejsze etapy życia, mogą napotkać wyjątkowe wyzwania związane z ich zdrowiem fizycznym. Wyzwania te mogą obejmować zmniejszoną mobilność, osłabienie mięśni i zwiększoną podatność na niektóre schorzenia. Kluczowe znaczenie dla opiekunów ma zrozumienie tych konkretnych potrzeb i odpowiednie dostosowanie ich podejścia. Podchodząc do tych wyzwań z empatią, wiedzą i odpowiednimi strategiami, możemy pomóc starzejącym się dorosłym z niepełnosprawnością intelektualną zachować zdrowie fizyczne, promować niezależność i poprawić ogólną jakość ich życia. Ograniczony dostęp do aktywności fizycznej i możliwości ćwiczeń. Jednym z głównych wyzwań stojących przed starzejącymi się osobami dorosłymi z niepełnosprawnością intelektualną jest ograniczony dostęp do aktywności fizycznej i możliwości ćwiczeń. Może to wynikać z różnych przyczyn, takich jak brak obiektów integracyjnych, ograniczone możliwości transportu i nieodpowiedni system wsparcia. Wdrożenie podejścia skoncentrowanego na osobie. Dostosowanie programów aktywności fizycznej do indywidualnych możliwości, zainteresowań i preferencji. Podczas projektowania rutynowych ćwiczeń należy wziąć pod uwagę ich wyjątkowe mocne strony i ograniczenia. Zapewnienie stałego wsparcia. Oferuj wskazówki słowne, podpowiedzi lub pomoce wizualne, aby pomóc osobom w wykonywaniu rutynowych ćwiczeń. Monitoruj postępy danej osoby i odpowiednio dostosowuj działania w celu utrzymania zaangażowania i motywacji. Dostosowanie środowiska fizycznego. Zapewnienie dostępności i bezpieczeństwa w przestrzeniach do ćwiczeń poprzez usunięcie barier fizycznych i zapewnienie niezbędnych udogodnień. Modyfikacja sprzętu i narzędzi w celu zaspokojenia indywidualnych potrzeb, takich jak korzystanie ze sprzętu do ćwiczeń lub zapewnienie poręczy wspomagających stabilizację. Kontrola temperatury i odpowiednia wentylacja podczas sesji treningowych, aby zapewnić komfort i zapobiec przegrzaniu. Promowanie zdrowego stylu życia. Zachęcaj do ograniczania siedzącego trybu życia i nadmiernego spędzania czasu przed ekranem i promuj alternatywy, takie jak zajęcia na świeżym powietrzu lub hobby. Działaj na rzecz korzyści płynących z regularnych ćwiczeń, kładąc nacisk na poprawę siły, zdrowia układu sercowo-naczyniowego i ogólnego samopoczucia. Tworzenie wspierającego środowiska. STW zamknięte RZ nieoceniającą i integracyjną atmosferę, która zachęca osoby do angażowania się w aktywność fizyczną bez obawy przed krytyką lub porażką. Świętuj indywidualne osiągnięcia i postępy, aby zwiększyć poczucie własnej wartości i motywację.
Promowanie wsparcia rówieśników i socjalizacji podczas sesji ćwiczeń poprzez organizowanie zajęć grupowych lub towarzyszenie w ćwiczeniach. Warunki zdrowotne i choroby przewlekłe. Starzejące się osoby dorosłe z niepełnosprawnością intelektualną są bardziej podatne na rozwój schorzeń i chorób przewlekłych w porównaniu z populacją ogólną. Może to obejmować takie schorzenia jak otyłość, cukrzyca, choroby układu krążenia i zaburzenia mięśniowo-szkieletowe. Zarządzanie tymi schorzeniami może być trudne i wymagać dodatkowego wsparcia. Regularne kontrole stanu zdrowia i badania przesiewowe w celu wczesnego wykrywania potencjalnych problemów zdrowotnych i radzenia sobie z nimi. Zachęcanie do zbilansowanej i pożywnej diety dostosowanej do indywidualnych potrzeb. Promowanie regularnej aktywności fizycznej dostosowanej do ich możliwości i stanu zdrowia. Zapewnienie dostępu do pracowników służby zdrowia, którzy mają doświadczenie w pracy z osobami z niepełnosprawnością intelektualną. Ograniczenia poznawcze i sensoryczne. Starzejące się osoby dorosłe z niepełnosprawnością intelektualną często borykają się z ograniczeniami poznawczymi i sensorycznymi, które mogą wpływać na ich zdrowie fizyczne. Ograniczenia te mogą obejmować trudności w zrozumieniu i przestrzeganiu instrukcji, wyzwania związane z przetwarzaniem sensorycznym i zaburzenia koordynacji, co może utrudniać im angażowanie się w aktywność fizyczną. Korzystanie z pomocy wizualnych i uproszczonych instrukcji, aby pomóc osobom zrozumieć i przestrzegać procedur ćwiczeń. Modyfikacja działań w celu uwzględnienia wrażliwości sensorycznej i zapewnienia komfortowego środowiska. Powtarzalność i konsekwencja programów ćwiczeń, aby poprawić umiejętności motoryczne i koordynację. Poszukaj pomocy u terapeutów zajęciowych lub specjalistów od adaptacyjnego wychowania fizycznego, którzy mogą zapewnić dostosowane strategie dla osób z ograniczeniami poznawczymi i sensorycznymi. Izolacja społeczna i samotność. Izolacja społeczna i samotność są powszechnymi wyzwaniami wśród starzejących się dorosłych z niepełnosprawnością intelektualną. Osoby te mogą napotykać bariery w tworzeniu i utrzymywaniu więzi społecznych, co prowadzi do poczucia samotności i pogorszenia.